Cześć, witajcie, z tej strony Adrian z kanału Mów Mi Adek. Oczywiście jesteśmy w firmie handlowej Agropol Zakrzewo, a przede mną jest ciągnik zetor Proxima CL 110, który właśnie jest omawiany klientowi przez naszego przedstawiciela handlowego Krzysztofa. Ciągnik będzie zawożony klientowi na lawecie. Także kolejna Proxima z serii CL będzie w tym miesiącu dostarczona do swojego nowego właściciela. Serdecznie zapraszam Państwa na kolejny odcinek z serii Rolnik wybrał Zetora. Klient odbywa właśnie pierwszą przejażdżkę ciągnikiem po placu firmy handlowej Agropol Zakrzewo. Dzisiaj tak troszeczkę odcinek zaczynamy na spontanie. Telefon w dłoni i kręcimy.
No, ciągnik zostanie z powrotem ustawiony koło reszty Zetorów i będzie czekać na załadowanie na lawetę i dostarczenie do klienta. Ciągnik Proxima CL 110 przygotowany jest już do odbioru przez klienta, do zawiezienia klientowi tak naprawdę lawetą, tak jak wcześniej wspominałem. No i proszę Państwa, w razie bym nie zdążył właśnie nagrać wyjazdu ciągnika, no to będziecie musieli się zadowolić tym materiałem, który dotychczas dla Was przygotowałem. Mam akurat wyjazd, jadę z dostawą, także niekoniecznie zdążę nagrać ten ciągnik podczas wyjazdu. Piękna Proxima w designie Pininfarina, kolejna CL-ka wyjeżdża z firmy handlowej Agropol Zakrzewo dzisiejszego dnia. Serdecznie Państwa pozdrawiam.